It's just what I noticed. Something could be
Siemanko, tu znowu Łysy. Tym razem zaczynamy z przejścia granicznego w Koniecznej. Tak jak skończyliśmy w poprzednim odcinku. Szukam niebieskiego szlaku i w drogę. Pierwszy widoczek na stronę słowacką. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda.
I'm in a sweet spot. I'm feeling good. The sun is shining. I knew it would. The world's a playground. I'm in the clouds. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Just check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm on the big stage. I got my crew. I'll get you moving. It's what I do. The party's starting. It's going down. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Just check it out. I'm gonna light it up.
Już wiem, że to nie będzie na pewno łatwe dwanaście kilometrów. Zwłaszcza na tym odcinku. Zobaczcie sami.
Udało mi się wejść na grzbiet tej góry. Pytanie jeszcze, co to jest za górka. Na moje oko jest to grzbiet Jaworzyny Konieczniańskiej. Ale podejście ciężkie, zwłaszcza z rowerem. Nie myliłem się, jest to szczyt Jaworzyny Konieczniańskiej. Dotarliśmy. <laughs> Nie ma, nie. Także szczyt zaliczyłem z obydwu stron rowerem. I to dwa razy. Szedłem najpierw tam z Rekietowa,
Już go nie powtarzał.
a później teraz stamtąd. No super.
Something could be haunted, haunted by you, haunted by you.
I'm on the big stage. I got my crew. I'll get you moving. It's what I do. The party's starting. It's going down. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Just check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light
Fajnie będzie się wracało tą ścieżką. Jest łagodne nachylenie, także moje hamulce powinny wytrzymać moje obciążenie. Jednak zjazd z Jaworzyny Konieczniańskiej właśnie w stronę Koniecznej jest nierealny. Głównie na stromiznę i na moje heble, które kompletnie nie nadają się do jazdy w terenie. Tarcza sto sześćdziesiąt, przód, tył e, i niestety, ale mechaniczne hamulce, które już jutro będą zmienione na <clears throat> hydrauliczne plus tarcza sto osiemdziesiąt lub, lub dwieście. Kolejna zdobycz do kolekcji, tym razem obycz.
Check me out. Check me out. Just check me. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Just check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up.
Co ty tu robisz? Nie ugryź mnie. Nie. Gdzie masz pana? Idzie pan. Jak mu się wabisz? Hmm? <laughs> Ja tak w ogóle, jak już uruchomiłem tą kamerę, tą kamerę, to muszę wam powiedzieć, że straciłem tylny hamulec doszczętnie. Ja się będę z tego miejsca z wami żegnał. Do następnego razu. Dzięki za oglądanie. Kolejny etap będzie z Wysowej. Może do Krynicy. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Dzięki za obejrzenie. Do następnego razu. Hejka.